Moi drodzy, wjechało nowe Iveco, ale się schowało. Jestem bardzo ciekawy, kto to przyjechał. Wiecie, kto przyjechał? Kto przyjechał?
Krzykacz.
Jaki ja... Jacek Krzykacz?
Jack is the best!
Okej. Jacek Krzykacz. Czy, czy Jacek jest za...
Nie ma tak na nazwisko, tak na niego mówimy.
A czy on wie, że tak na niego mówicie?
Tak.
Czy nie będzie miał problemu, jak puścimy to w telewizji?
Nie wiem.
Dzień dobry, telewizja. Kto jeździ? Wy jeździcie? Senior i junior.
Senior junior.
Rozumiem. Skąd masz taką fajną torbę?
Ja?
Tak.
Od maliniaków dostałem.
Wychodź, Marcel.
Chodź, chodź wychyl się, bo nie będę cię wołał z busa. Czy zawsze przyjeżdżasz już ubrudzony na trening na błocie?
No tak.
Słusznie, żeby potem nie trzeba było dwa razy prać.
No tak.
Podoba mi się ten pomysł. Yy, powiedz mi, jak długo jeździsz pitbike'iem?
Y, Ja dwa lata już będzie.
Okej, a startujesz w zawodach?
Tak.
Z jakim numerem możemy cię zobaczyć?
dziewięć siedem dziewięć.
dziewięć siedem dziewięć? dziewięć siedem dziewięć, obserwujcie tego zawodnika. Yy, fajny bus. Idziemy pogadać z tatą. Cześć.
Cześć, cześć. Hej.
Startujesz w zawodach?
Startuję.
Jak masz na imię i jaki masz numer?
Jacek Malepszy. On, e, number jedenaście.
Number jedenaście. No to fajny number, króciutki, taki podoba mi się.
Tak, zawsze, zawsze w szkole, e, w każdej klasie zawsze miałem jedenastkę.
A myślałem, że oceny są do szóstki.
W dzienniku.
A, okej, że w kolejce już jedenasty, rozumiem, rozumiem. Powiedz mi, yy, jakim pitbike'iem jeździsz? M R F-em czy Y C F-em?
Y C F.
Dobrze ci się jeździ?
Dobrze się jeździ.
Poleciłbyś?
Polecam Y C F-a właśnie. Y C F-a. Polecam Y C F-a. Dokładnie tak.
Jeżeli miałbyś wybrać sernik z rodzynkami czy bez?
Z rodzynkami.
Wszystko jasne, sernik z rodzynkami. Dzięki.
I pseudonim Jack, pamiętajcie. Nie Jacek Malepszy, tylko pseudonim, pseudonim Jack. Tak jak się, jak się ścigałem na Speedway Quad, tak, tak miałem zawsze pseudonim Jack.
Jack lubi sernik z bakaliami, pamiętajcie o tym.